Chcę sobie chrupnąć słone płatki. Jestem głodny.
Ja też, piesku.
Dobra, kochani, wiem. Pokój 20B.
Wiem, wiem, kochanieńki, tyle wycierpiałeś.
Pan Diderdi, możemy chwilę porozmawiać?
Słyszeliśmy o tym ataku owadów.
Zapraszam. Trochę tu poleżę.
Pójdę już, wracaj do zdrowia.
Babcia Promyk? <laughs> Kurczę, jesteśmy pani fanami!
Słone płatki? Pycha!
No proszę, jakże mi miło. Odkąd sprzedałam fabryczkę Destroido, drogi Hugh ogromnie się stara, żeby młodzi ludzie lubili moje słone płatki.
Pracuje pan w Destroido?
Mhm.
Tak jak pierwsza ofiara.
Dobrze, wy sobie porozmawiajcie.
Panie Diderdi, może wie pan skąd ten atak owadów?
Pamiętam tyle, że ktoś do mnie zadzwonił. Jakiś ochrypły głos mówił, że jeśli nie rzucę pracy w Destroido, stanie się coś strasznego. I oblazły mnie ohydne owady! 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 Oblazły mnie! Bzyczące wstrętne owady są wszędzie! A, nie! Nie!
Tak, dziękujemy, panie Diderdi.
Alarm, reanimacja, pokój 20.
Czegoś się dowiedzieliśmy, co nie? Wciśnij parter, kudłaty.
No ładnie, kudłaty, wcisnąłeś zły guzik. To jest piwnica.
Nie wcisnąłem. No zobacz, parter.
Jest zepsuty.
Zakończcie to bezsensowne śledztwo, albo jutro wieczorem spotka was coś strasznego. Słuchajcie ostrzeżenia. Precz, precz!
Przecież nie bez powodu obie ofiary pracowały w Destroido.
A może sprawca ataków nie lubi tej fabryki?
Ale kto wyszkoliłby owady, żeby tak atakowały?
Człowiek, który je całuje.
Kto?
Doktor Jans. Wszystko jasne. Pamiętacie, jak mówił, że Destroido jest wielkim trucicielem kryształowego zdroju? Nie cierpi tej firmy.
To nie doktor Janc.
Jedną chwilę, Dafne. Fred być może ma rację. Doktor Janc dobrze się zna na cykadach. Mógł je wyszkolić do...
To nie doktor Janc!
Skąd to wiesz?
No bo...
Bo on jest ładny? Widzę, jak na niego patrzysz. Dał ci numer telefonu? Wysłałaś mu SMS-a?
A nawet jeśli idziemy na tę wystawę pułapek, to we dwoje.
Co? Jedziemy go sprawdzić od razu.